Pokój i dobro. Witam w kolejnym wyzwaniu adwentowym. Wyzwaniu w sensie zadaniu do wykonania. A dzisiaj jest takie: wyślij komuś dobrą myśl albo napisz list. I powiem szczerze, nie podoba mi się zbyt to zadanie, bo to co to znaczy wysłać komuś dobrą myśl? Chyba że chodzi, że wysyłamy, nie wiem, SMS-em jakąś fajną sentencję. Co zresztą często robimy, bo co chwilę dostajemy pewnie od innych swoich znajomych czy z rodziny jakieś SMS-owe sentencje albo jakieś fajne zdjęcia czy filmiki na WhatsAppie i tak dalej. Ale co to znaczy wyślij komuś dobrą myśl? Zaraz mi się to kojarzy z takim powiedzeniem: wysyłamy ci dobrą energię. Co to znaczy wysyłamy ci dobrą energię? Znaczy co, prąd mu wysyłamy, wysyłamy mu promieniowanie gamma wysokoenergetyczne. Co to znaczy wysyłamy dobrą energię? To jest takie, <clears throat> przepraszam, zastępcze powiedzenie na to modlimy się za ciebie. No bo powiedzieć dzisiaj modlimy się za ciebie to jest passé. Ale jak się powie wysyłamy ci dobrą energię, to jest okej. To takie jest trochę naciągane. Więc może lepiej tak pomyśleć sobie dzisiaj, pomodla się za kogoś, ale drugą część, czy dopowiedzenie do tego wyślij komuś dobrą myśl, to jest napisz list. I to jest dobry pomysł. Może w tym roku, no trochę mamy więcej czasu, ja, napisać prawdziwe kartki świąteczne. Nie ino wysłać mailem, ale taką prawdziwą. A może ją samemu zrobić, jeśli nie wysyłamy ich tak, tak dużo. A może rzeczywiście warto wrócić do pisania listów na papierze. Bo popatrzcie, jak ktoś komuś wysyła e-maila, coraz rzadziej dzisiaj wysyłamy e-maile, najczęściej to są krótkie wiadomości typu SMS, WhatsApp i tak dalej, ale e-mail. Zresztą SMS i WhatsApp to jest dokładnie ten sam mechanizm. Jesteśmy podenerwowani czymś i piszemy komuś odpowiedź. Szybko, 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 buch, enter, poleciało. Potem pomyślę, chłopie, co ty robisz, jakie głupoty. A jak się pisało list, to trzeba było na tej kartce napisać. Potem ta kartka wsadzić do koperty. Znaczek polizać, przykleić i iść na poczta. W tym czasie emocje minęły i w tym czasie, w czasie tej drogi na poczta, chłopie, co ty robisz? Przecież to jest głupota. I list już nie był wciepnięty do skrzynki, tylko wracało się do domu.
Dzisiejsze formy komunikowania bardzo skuteczne i bardzo wygodne, ale niosą też z sobą ryzyko zbytniej emocjonalności. A poza tym, no, e-maila nie powōniŏsz, a list zawsze i szeleści. Taki oldschoolowy sposób. Takie wyzwanie. Napisz komuś prawdziwy list. Co prawda tyn ktoś sie może zarŏ wystraszyć, że to z urzędu skarbowego abo coś takigo. No bo kto dzisiej listy pisze? Może spróbować. Tyle na dzisiej. Do jutra, z Bogiem.